No, ja muszę to, wiesz, ja muszę to jako brawurową, nie?
A co mówisz,
Brawurowy. Sorry, kurwa, mam szybkie pytanie, kurwa, nie zawracam dupy. Kupujecie może prezenty?
No, ile masz?
A po ile?
Ile masz?
Dwa.
Co chcesz za nie?
Kasę.
Ile?
7000.
10, weź 10, po 5 koła chodzą.
Ochujałeś.
Po 5 koła chodzi prezent. Stary.
Czystej.
Po ile chodzi?
Po 5 koła Lincoln skupuje.
No właśnie, dlatego mogę...
Pierdolisz, że on daje wam 5 koła.
No serio?
A ile ty chcesz? A ile ty chcesz dać, powiedz mi?
Ej, mi ludzie za darmo dają, bo ja chcę Montanę w stopni wyjebać.
A kim ty jesteś?
Dzisiaj już 15, kurwa, zgarnąłem.
A jak ty się nazywasz?
Mac Taylor.
To słuchaj, no to McTainor, kurwa. Mogę ci, kurwa, ojebać się za 5 kawci 2.
Nie mam przy sobie 5 kap.
Dobra, to na razie.
Bankomat jest blisko.
Ale kto?
O, Jimmy, nie obrażaj się, brachu.
Obrażam się, kurwa, obrażam się, bo ty mnie nie przeprosiłeś.
Ja nie mam cię za co przepraszać.
Masz, masz.
Nie mam, Jimmy, przestań kurwa zgrywać się panionkę taką. Cipkę, niewydymkę. No nie bądź taką cipką. Pizda.
No na chuj mnie, kurwa, robisz tak, no na chuj mnie robisz tak, kurwa, no nie chcę wchodzić z tą w interakcję, no.
Przepraszam, Jimmy. Jezu!
Żartuję, dobra, już, kurwa, luzuj kitę, luzuj kitę.
Dobra, już nie gadamy, nie gadamy.
Kurwa, jebany lamus. Jeszcze mi, kurwa, będzie pitował.
60 osób, wow. 58 ja widzę. No potrzebuję, kurwa, chłopak, potrzebuje uwagi, no. Ja chciałem mu, kurwa, uwagę dać, ale... A kto to w ogóle jest, kurwa, ten paruwa? On też jest jakimś streamerem? Bo mi się wydaje, że jest energiczny, kurwa. Wygląda mi na streamera, ale... Nie wiem.
No to trudno, no Jezus Maria, no kurwa, no. Nie, nie jestem atencjuszem akurat. No wyjebane.
Cześć, cześć.
Dobry.
Już no, zerkniesz mi kurwa, no już jakiś goguś mi tu kurwa szpitował i mam rozjebany kurwa samochodzik.
No coś tu wykminimy.
O, cześć Lucjan.
A Lukas też oddaje cały czas?
Też kurwa, zobacz. Też kurwa. Widzisz? Nawet kurwa nie odpowie.
2 godziny zapasu.
Cześć. Cześć Lucjan. Mam.
Ile?
Dwa.
Zapłacę 6 Brudnej, 6 koła brudnej za sztukę.
Ile? Wiesz co, mam takiego gościa, co mi płaci 2,5 czystej za sztukę.
No to dam ci 3 koła czystej za sztukę.
Daj mi 4.
3.
No dobra. To Jesteśmy dogadani.
No dobra.
Dobra. Daj numer konta.
42200.
Masz przy sobie prezenty?
Tak, proszę.
Dasz mi swój dowód?
Tak, dam ci.
2,
00.
Czy chwilę.
Nie, słuchaj, Lucjan, zróbmy tak. Zapłacisz mi te 3000, ale też zapłacisz za mnie naprawę, bo nie mam kasy.
A to chcesz 6 koła, tak? Za sztukę wtedy będzie razem?
Nie.
Czy tylko po prostu 3 koła i za naprawę?
A w sensie ty chciałeś mi dać 3 koła czystej za sztukę?
No tak.
A no to zróbmy, daj mi 5, kurwa, dobra, daj mi 5, kurwa, i naprawa jest gites, tak? Jest, kurwa, gitara Shimano, tak?
No i git. To pan ma za darmo, jakby co.
Dziękuję bardzo. O, dzięki.
Dobra, czyli naprawa za darmo, tak?
Tak, dzięki.
Dobra.
<laughs> Ty myślałem, że 3000 mi da, a on mi dał 5000. Ja myślałem, że on 3000 za sztukę chce dać mi.
Lucjan, jak coś to będę cię szukał.
No ludzie kochany, a ty masz, nie masz mojej wizytóweczki tutaj.
No czekaj, zaraz zobaczę, może i mam.
O tutaj masz numer mój kochany.
Dobra, dzięki.
Jak coś to będę kupował prezenty.
Okej, okej.
Czekaj chwilkę.
No zaraz.
Dobra.
383 707. Prosty numer jak jebanie. Lucjan. Kurwa, nie widzę. Ten kolor jest taki zjebany, nie ma żadnego podświetlenia na tych. Ale Jimmy nie wie, że ktoś płaci więcej. No i chuj tam, kurwa, ty, czystą kapustę dostałem się nałasił na kasę, zobacz, kurwa, wyszedł już na plus. 800, kurwa, mam i naprawa w gratisie. Siema Zgredzik, dzięki za followka.
Siema skapelos compañeros. A una bueno cusitaro masita. Santa Santa. Genero cos momentos. Oh, oh, oh. Sara sabe. Santa. Dobra, zaraz, mam kurwa pomysł. Zadzwonię do niego.
No, zreflektowałeś się, Jimmy, rozumiem, tak?
Nie, słuchaj, mam...
O!
Dobrze, dobrze, słuchaj, nie, okej. Mogę kurwa zapomnieć o tej wczorajszej sytuacji, jak mnie przeprosisz, że też powiedziałeś na mnie gruby, to po pierwsze, a po drugie to chciałbym, żebyś mi załatwił spluwę i ja ci za nią zapłacę.
Czekaj. Przepraszam bardzo, nie chciałem.
Dobrze, paruwa, dobrze.
O, miła pani, ja naprawdę panią przepraszam, nie chciałem.
Gadasz do kogoś obok, tak?
Życzę miłego dnia. Piękna korsa, pusykacik, bardzo ładny. Cipko kotki z was, cześć. No, Jimmy, kontynuuj, jak coś to te przepraszam nie było do ciebie.
Czy mnie nie przeprosiłeś?
No jeszcze nie.
Dobra, to mnie przeproś i bym chciał kupić broń.
No, a ile dasz za broń?
A ile potrzebujesz? Mam tylko brudną gotówkę.
Zaraz, zaraz zadzwonię.
Mam. <laughs> Mam plan. Ale to nie będzie taka zemsta, zemsta, nie? Nie, nie będę go porywać. <laughs> Będzie dobry pomysł, będzie dobry kurwa pomysł. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ja mam w ogóle śnieżki. <laughs> Jak ona wygląda, ta śnieżka? Kulka taka. <laughs> Ty, bo one chyba z online'a są ściągnięte, te śnieżki, co nie? Zobaczymy, zobaczymy, czy ja będę grać, jak on wbije. Bo nie wiem, kurwa. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, do której ja będę dzisiaj, bo nie wiem. <laughs> Kurwa mać, ej, 66 osób jest na streamie, coś odkurwia tu. Ty. Co to jest za gierka, kurwa, komputerowa? Z Bobem go porwą. Ty, stary, nie, ja zrobię, kurwa, tak, że opierdolę go. Zjem go po prostu.
Zaraz, kurwa, potrzebuję tego gościa.
Ile zazwyczaj mam? No, połowę może. <laughs> Jeszcze mniej. O, rybka dzwonił. O, rybka dzwonił, rybka dzwonił.
Co tam, rybka?
Misklik, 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 misklik.
I co tam kupiłeś tą taksę?
Nie, na razie kasę zbieram, wiesz?
A, to kurwa, ile ty kasy zbierasz?
No bo mnie okradli przed chwilą.
Co ty gadasz? Za co cię okradli? Kto cię okradł?
Nie wiem, wiesz co, zostawiłem taksówkę, pojechałem se, a miałem w schowku schowane trochę kasy. I poszedłem do sklepu i nie było taksówki, jak wróciłem. No i na 10 koła poszedłem, że tak powiem, się
Już kurwa, no stary, no to takich dużych pieniędzy nie trzyma się w taksówce, no.
No, trochę zdupiłem, no trudno.
No trzymaj się. <laughs> Fake porwanie i 300k przelewem. A, co? Gospodzie. Co on zrobił takie coś, że 300k zarobił? Co ty gadasz? Za co dostał kurwa 300 kapci? Czemu ja nie dostałem za nic? Kurwa, za siebie. Co ty pierdolisz, kurwa? Wyrocznia mu dała znowu, co? Jeba.